Siema, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. W tym odcinku pogram sobie troszkę na Bedwarsach, bo mnie taka naszła ochota, żeby sobie troszkę pograć takich zwykłych, klasycznych arenek, takie zwykłe Bedwarsy. Subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem oczywiście, łapki w górę dawajcie i jakiś komentarz też zostawcie. A jak już to zrobiliście, to lecimy na arenę. Dobrze, jestem na arence, już gra startuje, nie trzeba było długo czekać. Tutaj sobie troszkę obuduję łóżko. Wiem, trochę brzydko widzowie, ale nie wiem w ogóle po co ja to tak zrobiłem, to jakoś brzydko, ale dobra. Kurczę, widzowie. Przedobrzyłem. Ja cię. Naprawdę. Kurczę. Takie są zwalone, kurczę. W ogóle se firebola kupię. Nie wiem, to w sumie i tak łóżko nie rozwali, nie? Spróbuję dolecieć. Dobra, ej, nice! Dobra, nice. Fajnie, kurczę. Dobra, ej, spoko. Akcja w ogóle. Kurczę, już nam tutaj chcieli, kurczę, porozwalać.
Karakany małe.
No. Teraz jest dobrze. Rozwalony, dobra. Final kill w ogóle. Ajajaj, co ja robię tutaj? Kurczę, co ja robię? Co ja tutaj odwalam, widzowie? Czekajcie, widzowie. Ale mnie złapało w ogóle. Ale mnie, kurczę, przyblokowało. Kurczę, no. Kurczę, były tutaj rozwalone bloki. A ja myślałem, że tam są... Ajajaj. Kurczę.
Dobra. Kurczę. Aha, bo tu w ogóle mostu nie ma. Ojej, to jak ja mam ich, kurczę, tam porobić, nie? Musiał. Jakoś obejść bym musiał albo coś. Albo sobie... Ajajaj, coś mi dzisiaj nie idzie, widzowie. No ja, widzowie! Kurczę, no. Takie akcje. W sensie takie okazje mam. A? Czajcie, widzowie. Ale mnie przyblokowało w ogóle. Ale mnie przyblokowało! Widzowie, ej, ale tu blokuje w ogóle. Halo, Kokscraft. Widzowie, czy wy to widzieliście w ogóle, co ja tutaj zrobiłem? Inną drogą, kurczę, spróbuję. Kurczę. Tutaj sobie jeszcze na górę wejdziemy. Kurczę, widzowie. Już się bałem, że tu nie będzie można budować. Ja pierniczę w ogóle. Dobra, jeszcze nową drogę zrobimy. Tak naokoło ich spróbujemy podejść. A? Wiecie. Jakie karakany małe. Ty, typek tam skoczył? Ta, jestem na górze. Tylko że oni w ogóle mają zbroję, nie? A ja to nie mam nic.
Czy się tam w ogóle... To nie był mój. Jakie kurcze. Autodestrukcja w ogóle będzie za 3 minutki. Aha. Szkoda. Sadgę. Jaki karakan mały.
Ja ci dam GG, karakanie.
Ja ci dam. GG. Aha, to niezłego mam ziomka, kurczę. Gdzie on był, jak ja tutaj walczyłem o nasz honor? Pam, pam, pam. Pyk, pyk. Dobra, ej, nice. W sumie nawet nie wiem, dlaczego powiedziałem nice. Dobra. Aha, oni już w ogóle nie mają łóżka. Dobra, ej, rozwaleni. Nice. Typek tu jest. Halo, pomocy. Ej, dobra. Aha, zobaczył, że kurczę się zespałnił i ten spierniczył od razu, nie? Dobra, nice, rozwalone, final kill. Kurczę. Ej, nawet mi dzisiaj spoko idzie w te bedy. Spieprzam.
Dobra, nice, buduj, buduj. Pff, ale mi dał chłop kopa. Dzięki, typek. No kurczę, jak ja się blokuję w te bloki. A. Dobra, ej, jeden wyknokany. Nice. Nice, dobra. Jak na przykład ja. Większość moich śmierci jest spowodowana... O, tak jak mówiłem, sam wpadł do Voida. Nice. Pierwsze miejsce. Dobra, jak on pisze GG, to ja też GG. Nice. Nice. O ty kurcze. Dobra, spadł. Ej, no weź, ziomek. Nie, widzowie, ja się zablokowałem tamto drzewo. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobało, zostawcie suba, łapkę, komentarz. A ja już się z wami żegnam. Pa!